Pani Ewa robi. Dobra, Wiktoria, już możemy? Dobra, Wiktoria teraz czyta, ja pokazuję co ile waży.
Długopis waży 5 gramów.
Długopis zważony jest na wadze w sklepie, tak? A więc jest waga idealna. 5 gramów. Dużo? Mało.
To ja też mam.
Dobrze. Dobra, no to zobaczymy najpierw tutaj, a potem będziemy resztę sprawdzać. Zobaczymy, czy do tego wniosku, do którego dojdziemy tutaj wspólnie, czy powtórzy się na pozostałych różnych przedmiotach, dobra? Czyli 5 gram, tak? Dobra, co mamy dalej?
Zeszyt waży 205 gramów.
Zeszyt 205 gramów, tak?
Gumka 15 gramów.
Gumka 15
I nożyczki 25 gramów.
i nożyczki 25 gramów. Dobrze, odłóż teraz to. I teraz uwaga, poproszę Monikę do siebie. Nie odchodź, Wiktoria, chodź Monika, bo 4 osoby zaraz poproszę. Adaś. I nie, Natalkę poproszę. I uwaga teraz. Najlżejszą rzeczą, która była?
Długopis.
Długopis. Adaś, trzymasz. Potem zaraz po niej
Gumka.
Monika. No tak, ja już zrobiłam nożyczki i zeszyt.
Nożyczki i...
Teraz uwaga, stajecie w jednej linii, w jednej i wszyscy macie, uwaga, na tej samej wysokości te rzeczy. Trzymaj, na tej samej wysokości. Kuba, odwróć się tutaj do nas, bo za chwilę te rzeczy będą spadać. I teraz musicie zaobserwować, co spadnie najszybciej. Pamiętajcie, Adaś ma najlżejszą rzecz. Wszystko mamy na tej samej powierzchni. To są ułamki sekund, Oliwka. Trzeba bardzo dobrze patrzeć, tak? Bo to na filmie będzie widać, jak jest w zwolnionym tempie. Na przykład tu nasze oko musi się bardzo skupić, który przedmiot spadnie najszybciej, a który najwolniej. Uwaga na mój taki sygnał. Dobra, powiem 3, 4, start i wtedy puszczamy. 3, 4, start!
Ja wiem.
Proszę, Kuba.
Nożyczki.
Nożyczki spadły najprędzej. Kuba mówi.
Nie na moją gumkę.
Adaś?
Zeszyt.
Bardzo dobrze, ja też to zauważyłam. Pierwszy spadł zeszyt, a ostatnia rzecz, która dotarła do ziemi, to długopis.
Długopis.
Tak, Kuba? Nie skupiłeś się, to trzeba było równolegle patrzeć na 4 przedmioty.
Ale nie druga była gumka.
Druga była gumka spadła.
No.
Czyli spadł zeszyt, gumka, zeszyt, nożyczki, gumka i ostatni wylądował na ziemi długopis.
Pierwszy.
Za chwilę będziemy powtarzać te ćwiczenia.
Czyli jaki wniosek się nam nasuwa, słuchajcie, po tym?
Im cięższe, tym wolniej leci.
Cięższy najszybciej.
Szybciej.
Im cięższe, tak, to co jest ciężkie, to spada najszybciej, a to, co jest lekkie, spada wolniej.
Szybciej. Najszybciej.
A więc przedmioty, które są ciężkie, są jak gdyby bardziej, przyciągane przez ziemię. Dziękujemy.